Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i tak jak wam obiecywałem, robimy dalej tą serię 1vs1 z widzami o prezenty w Fortnite, więc jeżeli byś chciał zagrać ze mną 1vs1 o prezent, zostaw łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, napisz w komentarzu swój nick z Fortnite'a i najlepiej Discorda. Osoby do odcinka biorę totalnie randomowo, więc może być to zarówno pros, jak i słabsza osoba, na przykład początkująca. Nie liczy się dla mnie, jak ktoś gra, tylko liczy się, czy jest prawdziwym widzem, że zostawia łapę w górę, komentuje filmy, wbija na live'y i to się szanuje. A uwierzcie mi, wujek Haju to sprawdza. A i takie odcinki będą się pojawiały 3 razy w tygodniu, więc dużo osób ze mną nagra odcineczek. Dobra, już nie przedłużam, lećmy z odcinkiem, let's go! Dobra, jesteśmy na świecie kreatywnym, gramy 1vs1 o prezent ze sklepu z Fortnite'a. Jest dzisiaj ze mną Akwern.
Siema.
Powiedz, ile masz lat, od którego sezonu grasz i ile masz winów, ale ogólnie.
Mam 16 lat, gram od pierwszego sezonu, winów 520 około.
No to kurde, to jest godny przeciwnik. Słuchajcie, wy się zgłaszacie pod komentarzami, naprawdę jest tych komentarzy masa, tylko jak do was tam próbuję się z wami jakoś skontaktować, to nikt nigdy mi nie odpisuje. Dlatego jak już komentujecie, to bądźcie aktywni, bądźcie gotowi do gierki i tak dalej, i tak dalej. Nagrywamy w godzinach takich 18:00, więc to jest normalna godzina, więc każdy będzie mógł nagrać odcinek. Pisałem do 5 osób, żadna osoba mi nie odpisała, więc napisałem na Discordzie, kto chce ze mną nagrać odcinek. Trzeba było napisać regułkę, kto pierwszy napisał, ten gra. Tutaj Akwen był pierwszy, więc ciupie ze mną gierkę 1vs1 o skina, więc lecimy z tematem. Sorry, telefon mi dzwoni. Dobra, jestem gotowy. Dobra. Jesteś gotowy?
Tak jest, ready.
3, 4. Jedne schodki do góry i się od razu budujemy. 3, 4, hop.
Okej.
Spadłeś? Nie.
Okay.
Dobra, mamy HG. A nie chcę za bardzo wysoko wchodzić, żeby to tak słabo nie... Dobra.
O!
1-0. Dobra, jest 1-0.
Gotowe.
Let's go. O kurde, Akwen, jak ty grasz od pierwszego sezonu, to jesteś kurde kot. To ty słab.
O.
Sobie schodzę.
O, headshot!
O,
To było takie ryski.
No, proszę.
Prawie cię...
A.
2-0. Dobra, 2-0.
Ready.
3, 4. Nie, ten sezon 10 jest do wywalenia, bez kitu.
Sezon jako sezon fajnie, ale te mechy.
Mechy, tak, roboty to dramat. 2-1. Roboty to dramat. Dramatem są te ścinki na ekranie, to wszyscy mają. 2-1. 3, 4.
O.
2-2. 3, 4. Oj, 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 oj.
Ach.
3-2. Dobra, jest 3-2, także 3, 4.
Tak.
Oj, miałem ścinę na samym początku.
O lol, ty miałeś jeszcze armora.
4-2.
O kurde.
No, tam mało miałem, ale miałem, tak. 4-2. Dobra, jest 4-2, także może ostatnia gierka. 3, 4, hop.
Nie pozwolę.
<laughs> Nie pozwolę. Oby. Bardzo spadłeś? Nie.
Nie, nie, nie. O kurde.
O, o.
Weź się.
A, trzymam się. No i dobra.
Gdzie ty jesteś? No nie.
Dobra, tą gierkę ja wygrałem, ale jeszcze przed chwilą tutaj graliśmy z kolegą 1 vs 1, nagraliśmy odcinek, lecz nie nagrałem ścieżki audio, czyli film był bez dźwięku i powiedziałem, że nie wrzucę takiego wideo, bo to bez sensu, ale że tutaj kolega wygrał, To nie może być pokrzywdzony, bo teraz ja wygrałem, więc dostanie prezent, bo wygrał. Za pierwszym razem wygrał, było 5-4 dla niego, więc wygrał, dostanie prezent, ale wrzucę tą gierkę, gdzie ja wygrałem, bo jest ścieżka audio. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie, dzięki. A kurde, masz nick anonimowy, nie wiem, jak się czyta twój nick. Akferm.
Akwerm, akwerm.
Akferm. No, Akferm, bardzo dziękuję za gierkę. No i niestety będę biedniejszy o 40 zł. Dzięki stary za gierę. Trzymajcie się.
Dzięki, siema.
Hejo!